Już, cześć. Jestem wszędziećwiczący. Po takich emocjach trzeba się trochę odprężyć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Całe ciało. Całe ciało pokazujesz. Tak. I rozprostowujemy kości nieco z boku. I z powrotem z boku. Raz, dwa. I z boku i z przodu. Raz, dwa, raz. Emocje na zawodach konnych w Mrzeżynie. Weronika pokonała parkour. Rozprostowujemy się, nogi szeroko. Chwilę na te konie, chwilę na te konie i z powrotem na mnie, tam. I z powrotem. Tak, i ćwiczymy raz i dwa, i raz i dwa. Na siedząco można też kręgosłup rozprostować. I raz, i dwa, i raz, i dwa. Wszędzie ćwiczący. Ręce. Raz, dwa, raz, dwa. Splatamy nad głowę i rozprostowujemy się. I skłon do przodu. I do odchył do tyłu. I skłon do przodu. I odchył do tyłu. Raz, dwa. Raz, dwa. Wszędziećwiczący w stadninie koni w Mrzeżynie. Rozciągnąłem się, napiąłem i rozluźniłem. Cześć.